Śmieszna piosenka. Podobała ci się? Powiedział, że tak. To dobrze. Wiesz co? Trzeba zmienić mu pieluchę. Muszę go gdzieś położyć. Nie ma gdzie? Jesteś pewna? I ja go przewinę, dobrze? A ja się przyjrzę. Pomóc ci, jeśli chcesz? Najpierw trzeba schować mokrą pieluchę do plastikowej torebki. Potem wycieramy dziecko wilgotną szmatką. Kiedy jest czyste i suche, smarujemy je kremem. Żeby nie miało odparzeń. Na koniec posypujemy talkiem. Zapytaj Balbinę, gdzie go ułożyć do snu. Zapytam. Chodź, kumpelku. Połóż się. Zaraz wracam. Babcie cię przypilnuje, prawda? Oczywiście. Uwielbiam Kuanita. Przecież jest moim wnukiem. Wiem, bo to synek mojego taty. Tęskniłeś za mną? Zaczekaj. To jakieś nieporozumienie. Nie rozumiem. Przecież wróciłeś. A to znaczy, że się stęskniłeś. Cały dzień zastanawiałem się, co się stało. Chcę poznać prawdę. Jaką prawdę? Spójrz mi w oczy i nie kłam, bo nie dam się oszukać. Co zaszło między nami? Mów. Nareszcie pozbędziemy się tej zołzy Anny Hulii. Cecilia powiedziała, że ją zwolni. Na pewno to zrobi. Przekonałam ją, że ta dziewczyna krzywdzi Mariciu. I nie rozumiem, jak mój brat mógł spędzić z nią noc. Kto wie, co by myśliła. Takie jak one są sprytne. Potrafią omotać faceta. Racja. Ja też zdążyłem już ją poznać. Dąży do celu po trupach. Tylko Juan Miguel mógłby nam powiedzieć, co naprawdę się stało. Dlaczego wątpisz, że kochałeś się ze mną? Źle się czułem. Nie byłbym w stanie, tym bardziej z tobą. Myślałam, że jesteś inny. A ty okazałeś się nieodpowiedzialny i samolubny, jak każdy facet. Jestem odpowiedzialny wobec Mariciuj. Dziwię się, że nie możesz tego zrozumieć. Więc po co przyszedłeś? Dlaczego chcesz znać prawdę? Bo muszę mieć pewność, że do niczego nie doszło. Możesz mieć pewność, że doszło. Kochaliśmy się. Ja tu, Kłaniesz. Gdybym był w pełni świadomy, nie tknąłbym cię. A jednak, jeśli nawet do czegoś doszło, to zapomnij o tym i o mnie też. Nie chcecie martwić, ale nie mówisz mu, że do czegoś doszło. Naprawdę doszło. Nie kłam. Twój kochaś leżał jak nieżywy. Wskrzesiłam go swoją namiętnością. Kochałam się z Juanem Miguelem. I nie pozwolę mu się tak wykręcić. I Dzień dobry. Wcześniej pan przyszedł. Co się stało? Wczoraj się spóźniłem, dlatego dziś chciałem zobaczyć moją ulubioną pacjentkę jak najszybciej. Dlaczego zostałam pana ulubioną pacjentką? Bo jesteś najpiękniejsza. Uroda nie ma dla mnie znaczenia. Nie mówię o twoim wyglądzie, choć on naprawdę cieszy oko. Miałem na myśli charakter, osobowość. Masz piękną duszę. Znowu, proszę nie zaczynać. Zdradzę ci tajemnicę. Zaczerwieniłaś się. Proszę przestać. Denerwujesz się? Dlaczego? Chodzi o to, że czasami... Sama nie wiem. Anna Julia. Anna Cecilia? Usiądź. Musimy porozmawiać. Stało się coś? Powiedziałam Marii de Jesus, że nie potrzebujemy już Twoich usług. Ale ona nie chce, żebyś odchodziła. Zamierzała mnie Pani zwolnić? Tak. Dlaczego? Prosił o to Juan Miguel? Nie. Ale wiele osób ma o tobie złe zdanie. To krępujące. Dla mnie też jest krępujące, że Juan Miguel... Co ci jest? Smutno mi. Bardzo. Juan Miguel... Co takiego? No dobrze, dam ci spokój. Tak. Mam dobrą wiadomość. Szybko wracasz do zdrowia. Wkrótce przeniesiemy cię do innego pokoju. A za kilka dni wrócisz do domu, do dziecka. Wiem, że masz synka. Co ty na to? Cudownie. Ale proszę mi powiedzieć, czy to prawda? Nie kłamie pan? Prawda i nie kłamie. Bardzo stęskniłam się za Juanitem. Nie mogą go tu przynosić. Wkrótce go zobaczysz. Chciałam Pana o coś prosić. Radość dodaje mi odwagi. Jasne? O co chodzi? Chciałabym dotknąć Pana twarzy, żeby wiedzieć, jak Pan wygląda. Juan Miguel wykorzystał mnie seksualnie. Co ty mówisz? Uwiódł mnie, a teraz nie chce mnie znać. Nie, nigdy w to nie uwierzę. Juan Miguel jest inny niż myślicie. Nękał mnie bezustannie. Zagroził, że jeśli mu nie ulegnę, rozdzieli mnie z Mariciu. Dlaczego nic nie mówiłaś? Bo uwierzyłam mu i zakochałam się w nim. A teraz chce mnie porzucić. Juan Miguel to łajdak, kanalia. Wykorzystał mnie tak jak Mariciuj. Co się stało? Teraz pan się denerwuje? Nie, dlaczego? Lecząc niewidomych, pewnie pan przywykł, że dotykają pana twarzy. Tak, ale.